Tak jest.
I co my z tym zrobimy?
Nie, my nic nie zrobimy.
No nie.
Ale ja mu...
No i po co?
Nie, może do niego dotrze.
Nie.
Może gdzieś tam się...
Nie, nie dotrze. Nie dotrze. To jest pan Andrzej.
Tylko pytanie, czy go na to stać.
Stać, ale to jest pan Andrzej.
Stać go na to. To jest pizdą.
On nie chce, on nie chce.
No to jest facet, który ma kurwa spódniczkę, nie chce.
Nie tu stoisz, tylko tu kurwa, bo ja się bałem, że mi zajebią potem banią, nie?
Przyjdź tu następnym razem nie w fraku kurwa Napoleona, nie w mundurze kurwa wędkarza czy rybaka, tylko przyjdź w spódniczce.
Ale już, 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 już.
Ja wiem.
Tu, patrz, szef przyszedł.
Ja wiem, że Dominik tu jest, ale Dominik wie, co ja mówię.
Nie, nie. Ale wszyscy wiedzą, co ty mówisz.
Ale ja jestem szczery po to, że ma trójkę dzieci, ale ma trójkę dzieci i niech zapłaci,
Ale po co? To jest rzucanie grochem w ścianę. Ale to jest rzucanie grochem w ścianę.
Czy rozumiesz, że porywanie dzieci dla ciebie jest normalne?
wykup szkołę muzyczną.
Nie, nie,
Masz dzieci czy nie masz?
Handel dziećmi jest dla ciebie normalny.
Masz dzieci czy nie masz dzieci?
Zostaw.
To są twoje dzieci czy nie?
Zostaw. Zostaw.
Nie.
Prawdopodobnie.
Zostaw. Mogę cię prosić?
No to jesteś bogaty, zrób sobie DNA. Nie mów prawdopodobnie, bo
Jedno zrobiłem, najmniej podobne.
Idź za mną.
przed chwilą powiedziałeś, że to są twoje dzieci.
Ja chcę go bić? Nie, tak.
Przed chwilą powiedziałeś, że...
Nie, nie, zostaw, zostaw.
Nie, dobiję go.
Pierwsze wiem jak było, drugie sprawdziłem.
On jest cymbałem i jemu nie przygadasz.
Wiem, ja to o tym wiem.
Ale po co chcesz?
Nie, poczekaj.
To jest tak, jakbyś stanął przy ścianie tutaj, widzisz?
Wiem, Sebastian, wiem.
I gadał. Ale po co?
Wiem.
Ale po co chcesz? Po co chcesz to ciągnąć? Po co? W jakim celu? Bo to jest dla mnie...
Po to, że w końcu przestanie pierdolić.
Nie.
Przestanie.
Nie.
Przestanie.
Nie. Bo ty go nakręcasz i on ci...
Uwierz mi. Nie, przestanie.
Ale to nie znasz Andrzeja.
Ale nikt go nie nakręcił tak, że nie płać alimentów, tylko opłać szkołę muzyczną, szkołę teatralną, starczy.
Moje dzieci nie są muzyczne.
Kurwa, nie znasz tych dzieci.
Nie.
Nie pierdol, widzisz, odbijasz, opłać.
Dobra.
Stać się na to?
Płaci swoje?
Jesteś gównem.
Płaci swoje?
Jesteś gównem. Andrzej, jesteś gównem.
Ale po co?
Na jakiej podstawie prawnej?
Jesteś gównem.
Płaci swoje?
Już?
Co płaci? Nic nie płaci. I mówi, że ma dzieci, że go żona dzieci mu zabrała. I żali się wszystkim, kurwa, smarka po całej Polsce.
Jakbyś wiedział, to żona poprosiła mnie, żebym wycofał.
Wiesz co, jesteś totalnym Jesteś totalnym kmiotem, nie facetem.
Nie. Ja uwielbiam to słuchać.
Nie masz, kurwa, w ogóle jaj. Jesteś pizdą totalną. Andrzej, polejcie mu kolejkę ode mnie.
Tak jest. Nie no, ma, a nie ma.
Jesteś totalnym, kurwa... Wiesz co?
A ty masz? Tak, to... Wiemy.
Geje są, kurwa, lepszymi facetami.
Halo? Halo, bo...
Gej, każdy jeden gej jest lepszym facetem niż ty.
Dobra. Zostaw. Zostaw.
Już?
Pamiętasz datę urodzenia swoich dzieci?
Uj, przepraszam. A Boże.
Imiona? W ogóle imiona pamiętasz?
Wyjdź stąd, jesteś ciotą. Jesteś kmiotem.
Mhm.
Opłać dzieciom. Masz ubezpieczenie na życie, że jak zdechniesz jutro, cię pierdolnę młotkiem.
Nie.
To są groźby karalne.
Dzisiaj cię
No i właśnie, zaczyna się.
Dobrze, panie adwokacie.
Ale on ci jutro oceni, kurwa, wszędzie, nie?
Pierdolnę cię młotkiem, zginiesz już. Halo, dobra. Czy twoje dzieci będą miały złotówkę za to, że ich ojciec zmarł? Ubezpieczyłeś się?
Zginął?
Ile dostaną?
Na jakiej podstawie prawnej pytasz się o to?
O, właśnie.
Na podstawie prawnej takiej, że jeżeli wyjdziesz na ulicę, pierdolnie cię auto. Jeb, tu, teraz wychodzimy razem.
Nie twój interes.
No, dobra.
Moje dzieci mają po 110 tysięcy.
Super.
No.
Siadaj.
A twoje?
Usiądź. Proszę cię. Mogę?
Mam trójkę.
Ja nie chcę go...
Mhm.
Wychodzę na ulicę, pierdolę mi auto, leżę.
No i super. Siadaj.
Mam ZUSy, mamy na ten.
Siadaj.
Oprócz tego mają każde jedno ten.
Usiądź. Usiądź, proszę cię. Bo
Ile twoje mają? Jesteś ubezpieczony w ogóle?
ta rozmowa nie ma sensu.
Ma sens.
Nie ma sensu.
Ma sens, bo widzę.
Oczywiście, że jestem.
Nie ma sensu.
Co mają twoje dzieci?
Ale on ci powie to, co ty chcesz usłyszeć.
Wychodzimy na ulicę. Dominik rozpędza się, pizga nas. Idziemy?
Nie, nie, ja właśnie tylko
Masz autokasko?
To drogie auto.
Ej, ale ja jestem na pół bani ubezpieczony, nie?
I co mi powiesz?
Nie, nie, nie.
Jesteś kurwa taki.
Dobra. Panowie! Już.
Już?
Już!
Spociłeś się?
Nie.
Cicho siedź. Dobrze?
Ty się skończyłeś.
Mogę cię o to prosić?
Ty się skończyłeś, chłopie.
Cicho.
Spociłeś się?
Cicho. Cicho. Jest? Panowie.
Jak...
Mogę coś powiedzieć? I tak nie dojdziemy do konsensusu, bo Andrzej ma tak klapeczki.
Sebastian, oczywiście. Wiem.
My chcemy mu powiedzieć, chuj, niech on żyje w swoim, nie?
Jeśli lojalność
Nie, ale wiesz co,
Nie, nie.
mylisz z kurestwem, to nie mamy o czym gadać.
może chodzi to... Tak.
Kończmy rozmowę, bo to nie ma sensu.
Sebastian, masz rację,
Ale Andrzej,
Bo to nie ma sensu.
wiem.
Irek ma na myśli to, że dzieci nie są winne jakimś tam
Ale ja ci mówiłem, że przyjść od nich, bo chciałeś sobie porozmawiać z Andrzejem.
Nie chciałem, to
przestępstwom twojej żony.
Nie mojej żony, moich rodziców.
ty mnie wjebałeś, bo mogłem siedzieć i z jakąś panią rozmawiać,
No to tym bardziej, nie? Wiesz, dzieci są nie...
100% winy przysługuje
A ja se z nią rozmawiam.
a ja kurwa siedzę i z jakimś
rodzicom zgodnie z wolą
Wiesz, a dzieci są niewinne, słuchaj, dzieci są ofiarami tego,
cymbałem rozmawiam, nie? Jesteś mi krewny
Tak.
Milora.
za tydzień.
tak, tego Milora, wiesz, kurwa,
Wypijemy, oczywiście.
Mam
on to ma na
Dzisiaj
urodziny.
myśli, że wiesz,
Dzisiaj?
Jeśli ja miałem wszystko
dzieci trzeba
Dobra.
wygrane,
nie ma sprawy.
wykształcić,
Słuchaj,
Dzisiaj, za
dzieciom trzeba pomóc,
Sebastian.
tydzień wziąłbym flaszkę.
kurwa, słuchaj, wiesz, to on nie mówi, kurwa,
dzieci
Dzisiaj biorę kieliszek.
że...
mają prawo do
No.
Mam urodziny za
pełnej rodziny.
Tak,
2 tygodnie.
Sebastian, wypijemy
dokładnie, dokładnie.
A ja miałem wszystko wygrane i
raz.
Słuchaj.
żonka błagała mnie
Ja...
Ja nie będę ci pamiętał, wiesz o co chodzi?
o wycofanie rozwodu.
Spoko, przyjdziesz i wypijemy.
I zrobiłem to.
Będziesz pamiętał.
A ona obrobiła mi dupę wszędzie.
A mówiłem, zostaw go.
Będziesz pamiętał.
No ja miałem wszystko
To nie.
Nie.
wygrane, bo ona się bała.
Przepraszam, czy jest zamknięte?
Nie no, co ty.
To pijemy gorzałe.
Cytrynkę.
To musimy oddać.
Także.
Szefie, tu ci dam na...
Trzy, bo trzech nas pije.
Nalej od nas teraz.
Tylko nie tą gruszkę.
Z wielkiej chmury mały deszcz.
Nie, ja ten.
Tylko nie gruszkę.
Nie, ja zapraszam teraz.
Nie, ja na czyste.
Nie! Ej, teraz ja!
Czekaj, ty czysta.
Ja na czystej ten.
Dobrze.
Ale teraz ja zapraszam.
Ja zapraszam. Czekaj, czekaj, tak. Sebastian Cytrynówka.
No, wiadomo, nie?